Przed nami druga część konferencji prasowej. Zanim oddam głos trenerowi Maciejowi Stolarczykowi, chciałem poinformować, że dzisiejsze spotkanie z trybun przysłonecznej śledziło na żywo 5673 kibiców. Bardzo dziękujemy. Trenerze, poproszę o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór. Dołączam się do tych podziękowań, bo był to dla nas bardzo trudny mecz z kilku względów, a wsparcie kibiców w tych trudnych momentach, bo było ich kilka w tym spotkaniu, dało nam dodatkową energię. Gratuluję mojemu zespołowi zwycięstwa, bo było to spotkanie z cyklu teoretycznie tylko mówię, w takiej roli faworyta, bo graliśmy dzisiaj spotkanie u siebie i wiedzieliśmy, że to spotkanie musimy wygrać, aby mieć lepszy chociażby bilans z Górnikiem tego dwumeczu, bo w ostatecznym rozrachunku będzie on bardzo istotny. Dodatkowo też okoliczności, bo wypadł nam z powodu choroby Zlatan. No, kontuzje Izry to była część już gdzieś, scenariusz, który był już w meczu z Miedzią widoczny. No ale chcę podkreślić ci zawodnicy, którzy czekali na swoją grę, w mojej ocenie dali duży impuls dla zespołu, właśnie przede wszystkim Sławek. To bardzo na pewno cieszy. Nie chcę omawiać całego spotkania, bo tutaj myślę, że wszyscy mają świadomość tego, w jaki sposób ono przebiegało, ale trzeba podkreślić piękne bramki, które padły dzisiaj na stadionie, bo zarówno ta Łukasza Podolskiego, jak i bramka Nene, to myślę, że obie bramki mogą okrasić nie jeden stadion w Europie, ale dla nas kluczowe to te trzy punkty, które dzisiaj zdobyliśmy, bo okoliczności były dla nas trudne, a zespół to udźwignął i bardzo się z tego cieszę. Mamy teraz kolejne spotkanie bardzo, bardzo trudne, również o podobnym gatunku i ciężarze, także liczę na to, iż wszyscy, którzy tworzą rodzinę Jagiellonii, pomogą w tym, abyśmy zwyciężyli również w sobotę za tydzień.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś pytania?
Jerzy.
Trenerze, oczywiście gratuluję, bo niezależnie od tego, co ostatnio się mówiło, to wszyscy byliśmy, ci, którzy dobrze życzą Jagiellonii, byliśmy za tym, żeby ten mecz został wygrany. Dobrze, że tak się stało i teraz pytanie, co dalej? Czy pan rozważa scenariusze, jakie dalej zajdą w przypadku pana pracy, drużyny, bo tak jak słyszę, no, przygotowuje się pan do tego, że za tydzień znowu będzie mecz tutaj pod pana kierownictwem Jagiellonii Białystok. Jak to wygląda w tej chwili? Coś się zmieniło, czy kompletnie nic?
Nie, no ja przygotowuję się normalnie do meczu i ja jestem gotowy i pełen energii do pracy. Trudno mi się ustosunkować do tego, co pan redaktor mówi, bo <clears throat> tak naprawdę no, nie wiem.
To ja zapytam jeszcze o jedną rzecz, bo ja tego nie widziałem wprawdzie, ale tutaj dwie, trzy osoby już mi na to zwróciły uwagę, czy powiedziały po prostu, że po meczu, kiedy no, mijaliście się, nie mijaliście się, nie wiem, z prezesem Petkiewiczem, nie było między wami, nie wiem, piątki, czegoś takiego, gratulacji. Czy ktoś się już czegoś dopatruje, czy rzeczywiście jakoś nie spojrzeliście sobie w oczy, przeszliście obok, nie zauważając siebie nawzajem? Czy to prawda?
Nie, to nieprawda. Witałem się z prezesem, dzisiaj się z nim widziałem, także to nie jest to prawda. Nie, tutaj nie szukałbym tego rodzaju interakcji. Nie. Myślę, że oboje dzisiaj się bardzo cieszymy z tego, co nastąpiło i mi trudno się ustosunkować jak gdyby do tego, o czym pan redaktor mówi, bo żadnych takich sytuacji nie było.
Dziękuję, nie mam pytań więcej.
Dziękuję.
Czy mamy jeszcze? Denis?
Dzień dobry, Denis Dawidziuk, Jagiellonia.net. Trenerze, pierwsze pytanie, czy Marc Gual był wyznaczony do strzelania karnego?
W konfiguracji zespołu Mark do tej pory strzelał rzuty karne. Mamy wytypowaną dwójkę zawodników, jest to Mark i Jesus i ta dwójka dokonuje tego wyboru na boisku w zależności od tego, jak się czuje.
Ja to widziałem dokładnie, akurat zwróciłem uwagę, Jesus wręcz zawołał Guala i powiedział, żeby on strzelał. To był taki opis.
I drugie pytanie, czym trener w przebiegu meczu kierował się względem wykonania tylko dwóch zmian?
Względów było kilka co najmniej, bo zdawałem sobie sprawę, iż w końcówce meczu Górnik będzie mocno ryzykował i na boisko i do linii ataku pośle stoperów i zawodników z centrum. A w związku z tym nie chciałem burzyć konstrukcji środka pola, który do rzeczywiście tego momentu, tej końcówki funkcjonował nieźle.
I tutaj no, nie miałem takiego zawodnika na ławce, który mógłby wzrostem swoim pomóc, jeśli chodzi o tę fazę meczu i stałe fragmenty, które ewentualnie mogły być spowodowane faulami nawet na połowie boiska. Stąd też taka moja decyzja, aby ta konstrukcja pozostała do końca, bo mieliśmy wzrost i mieliśmy trójkę stoperów, która była za plecami właśnie środkowych pomocników. To było dla mnie bardzo, bardzo istotne, dlatego też tych zmian nie zrobiłem więcej.
Dobry wieczór, trenerze. Gratuluję wygranej. Takie pytanie. Po raz kolejny, obserwując mecz, widać, że drużyna przeciwna bardzo łatwo zdobywa pole karne Jagiellonii. Czy ma trener jakiś pomysł na to, żeby jakby tą ochronę pola karnego uszczelnić?
Znaczy myślę, że to rzeczywiście wyglądało w ten sposób w miarę upływu czasu, iż zespół Górnika ryzykował coraz bardziej, posyłając cały czas co chwilę kolejnego gracza w nasze pole karne. No i tutaj wydaje mi się, że już nasza podświadomość tak zadziałała, iż ta ilość przeciwników w naszym polu karnym to trochę wyglądało jak egzekwowanie stałego fragmentu i no niestety zadziałaliśmy tutaj bardzo podświadomie, obniżając linię obrony, wchodząc nawet na 11-12 metr. Zgadzam się z tym, iż ta linia obrony była za głęboko. To są elementy no, tutaj działającej według mnie podświadomości tego, że chce się obronić za wszelką cenę wynik. Ja nie będę ukrywał, że pomimo tych mankamentów, bo to nie był jedyny mankament w dzisiejszym meczu, to jeszcze raz podkreślę, to był dla nas trudny gatunkowo mecz i ta desperacka obrona w końcówce, bo tam i interwencja Michała Pazdana i Sławka w końcówce były to interwencje, które uratowały nam te 3 punkty i na tym bym się skupił, bo kwestia założeń i strategii, nie chcę tutaj rozliczać zespołu akurat w tym momencie, bo uważam, że to wyszło poza ramy i tutaj ważny był ten przysłowiowy charakter i determinacja w końcówce i to zawodnicy pokazali.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze ja mam jedno.
Proszę.
Panie trenerze, ja mam pytanie o zawodnika, który nie grał i który nie gra. Chodzi mi o Aureliana Mbuyambę. Piłkarz pozyskany, wypożyczony z Serie A, no wiadomo, że tam nie był czołową postacią, grał sporadycznie w Spezii, ale wydawało się, że to może być taki zawodnik, który jakąś rolę będzie w drużynie odgrywał. Tymczasem na razie ma 4 minuty, to po prostu przegrywa rywalizację, czy może jakieś braki fizyczne ma ten zawodnik?
Nie, no nie będę ukrywał, <clears throat> że akurat w tej konfiguracji, którą dziś mieliśmy, tak, to no, z jednej strony Mam rozdarte serce, bo rzeczywiście Aurelian pracuje ciężko na treningach i jest zawodnikiem, który jest gotowy do grania już teraz. I to mogę powiedzieć, ale to, o czym wspominałem wcześniej, czyli ta konstrukcja środka pola, wzrost i scenariusz, jaki mecz przedstawiał, spowodowały, że dzisiaj nie wszedł na boisko, choć w mojej ocenie inaczej zakładałem tą zmianę w dzisiejszym meczu, bo wiedziałem, że będzie to dla nas intensywne spotkanie, będzie to zmiana dla nas ofensywna, no ale ten scenariusz meczu i te wydarzenia, które miał boiskowe, na to nie pozwoliły. Cieszę się, że go mamy ze sobą, bo uważam, że mamy jeszcze przed sobą dużo spotkań i każdy z tych graczy wartościowych pokaże swoje umiejętności, a on jest jednym z tych graczy, którzy tą wartość posiadają. Nie jestem w stanie zadowolić wszystkich w zespole, bo nie na tym rzecz polega. To nie chodzi o zadowalanie drużyny, tylko o to, żeby to była zdrowa rywalizacja i ta rywalizacja pozwala na to, aby właśnie chociażby, tak jak widzieliśmy w dzisiejszym spotkaniu, ci zawodnicy środka pola dali z siebie maksimum, a nawet więcej. Także ja uważam, że cierpliwość w tym przypadku będzie nagrodzona, bo to jest profesjonalny gracz, który pracuje na każdym treningu na 100% i na pewno jego moment również przyjdzie, tak jak w dzisiejszym przypadku Michała Pazdana, który czekał na swój moment, wypadł Izra ze składu, wszedł Michał, bo ciężko pracował na treningach, bo cały czas deptał po piętach tym, którzy grali i automatycznie wskoczył do składu. Taka postawa powoduje, iż nie mam dylematu z wstawieniem kolejnego gracza, tylko mogę postawić na tego, który akurat jest w dobrej dyspozycji, a Aurelian pokazuje, że w tej dyspozycji jest dobrej i myślę, że i jego czas będzie na granie.